Move your body, every, everybody. Move your body, come on now, everybody. Move your body, move your body, everybody. Come on now, everybody.
Cześć, tu Kryssou i dzisiaj yy, w trzecim odcinku serii Sześcienne Życie zbudujemy nasz domek. Czekajcie chwilę. Okej, już jestem, więc zbudujemy nasz domek, ale powiem wam najpierw parę rzeczy. W następnym odcinku je pokażę. No i to chyba będzie tyle. Może nawet zdążymy w tym odcinku pokazać. Na jaskini sobie uzbieramy parę rzeczy, już tu przetapiam te rzeczy właśnie, czyli złoto i żelazo. Łóżko pokazywałem. Mm, znalazłem wioskę i tam yy, w skarbach, że tak powiem, u kowala był hełm i buty. Coś jeszcze chyba tam było, ale nie pamiętam. Głównie na tym się skupiłem. Właśnie sobie to założę. Chciałem to zostawić specjalnie na wizję. Jeszcze sobie dorobimy resztę zbroi. Tu mamy kubraczek. Teraz nogawice. Fajnie wyglądam. I ścinałem sobie teraz drzewa specjalnie na ten domek. Mój domek będzie z drewna. Ale najpierw wam pokażę wioskę w jakimś miejscu. Tak, pokażę wam wioskę. Zaraz już będziemy na miejscu, o już widać, ale zobaczycie w jakim miejscu. Na pozór to jest wszystko normalne, ale zobaczcie. To wszystko stoi na wodzie. Wszystko, dosłownie. Nic nie ma na lądzie. Nie no, prawie. Patrzcie. To jest bardzo dziwne. W takich miejscach chyba się nie spawnuje. Zazwyczaj wioska na wodzie. Dobra, to wracamy do ścinania drzew. Najpierw wracamy do tamtego lasu. Jest tu parę takich źródełek i bardzo ładny płaski krajobraz.
Posieję sobie tu drzewa, żeby na przyszłość były. Ten texture pack tu to GeruDoku Faithful. Mi się podoba. Lepszy niż Antvenom. Bo coś zmienia. On jest trzydzieści. On jest, potrzebny jest M C Patcher albo Optifine. Ja mam oczywiście Optifine'a. Ale mi się cień zrobił. No, ten texture pack nie waży zbyt dużo, zaledwie pięć megabajtów. Spokojnie działa, mam dużo F P S-ów, trzydzieści, czterdzieści trzy plus stack. Możemy już się powoli zabierać za tą budowę. Tam jest mój stary domek. Tam gdzieś powinna się pokazać wieża. W każdym bądź razie tam jest gdzieś. A sobie zamierzam właśnie tam przy wodzie niedaleko zrobić domek. Tu jest ta wielka jaskinia jeszcze. Tam, którą wam ostatnio pokazywałem. Tu jest jeszcze jedna. Takie małe wejście. I zamierzam sobie mniej więcej za tą górą zrobić domek. U. O, widzę krowę. Kolejną jaskinię, super. No więc mniej więcej na takiej wysokości. I tutaj sobie zamierzam zrobić domek. Kolejna jaskinia. Oj, tutaj jest dużo jaskiń, będzie fajnie. No mniej więcej tutaj u góry sobie zrobię dom, ten domek. Może będzie trzeba trochę wyrównać, bo jednak to będzie trochę wymiarów. Możemy, myślę, że już to możemy zrobić na deski wszystko. O fajnie, dwa bekony wyleciały. Tak. Porkchopy. No to już weźmy się za budowę. Poczekajcie chwilę, bo mam gościa u drzwi. Okej, już jestem. Ciekawe, ile nagrywam. I zostało siedem minut. Zmienię czas. Tak na dziesięć minut jeszcze. Okej, by tu wymiary zrobić. piętnaście na piętnaście myślę. Tu będzie ściana. dwa, trzy, cztery, pięć.
To wiecie co, ja może sam skończę i potem y, zobaczycie efekt. No już jestem, ale tylko z we-, od wewnątrz. Jak widzicie, bez podłogi jeszcze. W środku mniej więcej to tak będzie wyglądało, tyle że będą jeszcze w pewnych miejscach szyby. No i tutaj na, y, na razie to jakoś wygląda, ale zaraz zobaczycie. Niezbyt. No jeszcze nie skończony ten domek. Skoczę jeszcze tylko do domu. I skończymy na razie ten odcinek. Już sobie sam wybuduję chyba domek. Ale jaskinia! Fajna jaskinia. Fajny teren mi się wygenerował. Tam jak chodziłem sobie, to znalazłem pełno jaskiń. I tu między innymi ta nasza jaskinia, mob spawner. To sobie przypalę y, piasek, bo trochę go znalazłem. Między innymi zrobiłem sobie jeszcze łóżko tam. Bo tam jedna owca dała mi dziewięć wełny. W sensie, że ciągle ją strzygłem. I to w, w obrębie chyba minuty. Góra półtora. O, widzę już naszą wieżyczkę. Powinniśmy zaraz znaleźć nasz dom. Dobra, już jestem w domku. No, trochę się tego przypaliło. Wiaderko mi będzie potrzebne. Ja sobie przypalę teraz ten piasek. Ten jeszcze zostawię. A sobie mięsko upieczę. Co my tu jeszcze mamy? Zrobię sobie ten porządek już na do końca odcinka. No to chyba, była, chyba by było na tyle. Upiekłem sobie mięsko. No to się z wami będę żegnał. Cześć!